Oto przykład negatywny gospodarki wodnej na działce. Woda z dachu bezpośrednio odprowadzana jest na alejkę ogrodową. Kolejny przykład. O tym oto otworem cała woda płynie sobie na alejkę ogrodową. Pełne marnotrawstwo. Moja działka 163 w rodzinnym ogrodzie działkowym Jaryszki, gmina Kórnik. Teraz pokażę filmik, jak zagospodarowałem wodę opadową na mojej działce. Woda spływająca rynną do tej studzienki rozprowadzana jest oto takim wężem perforowanym długości przeszło 10 metrów pod powierzchnią 3 do 4 cm. Woda spływająca do tej studzienki stopniowo przez te otworki we wężu nawadnia, zwilża tą glebę. Pozytywem tej instalacji jest to, że przy opadzie deszczu na przykład 1 mm z dachu woda spływająca pod tą borówkę powoduje, że ilość wody, którą pozyskuję, jest 5-6-krotnie większa od opadu, jaki przypada na płaszczyznę borówki. Innymi słowy, jeżeli na borówkę jest opad 1 mm, no to ja mam co najmniej 1 mm plus 5 mm. No to proszę zobaczyć, ile to jest dodatkowo wody. Więc zaletą jeszcze jest to, no i tego odparowania po prostu powierzchniowego nie ma. Innymi słowy, wszelka woda zgromadzona jest na wagę złota. Instalacja ta już ma ponad 20 lat. Borówka lubi dużo wilgoci, to nie jestem w stanie jej tutaj tą ilością wody zalać. Dorodna i wszyscy przechodnie ją podziwiają. Najlepiej z niej smakują dżemy.
Przejdę do następnej instalacji. Drugą taką instalacją wodną jest gromadzenie wody z dachu szklarenki o powierzchni 14 metrów. Woda ta rynną spływa do tej metalowej beczki. Po napełnieniu przelewem i tymi wężami napełnia drugą beczkę. Jeżeli w tej beczce zabraknie mi wody, to tym zaworem otwieram ten i spuszczam wodę z tej beczki. Dlaczego ta beczka jest do połowy wkopana? Po prostu już jestem starszym człowiekiem i wybieranie konewką do podlewania czy w tunelu, czy w takim tunelu roślinek, to potrzeba dość dużej siły, unosząc tą konewkę powyżej tej beczki, żeby tę wodę wydostać. A jeżeli jest beczka wkopana, po prostu niewielki do tego potrzeba wysiłek. Raptem te dwie beczki pozwalają mi nagromadzić 400 litrów wody. Trzecia instalacja wody to jest wykorzystywanie spływającego deszczu z drugiej strony szklarni, z dachu. Spływa do rynny zagłębionej ziemi. Z jednej i z drugiej strony woda spływa w to miejsce i gromadzi się w tej studzience. Również wężem perforowanym przeszło 10 metrów. Podobnie jak w pierwszej instalacji, że przy opadzie 1 <laughs> milimetra, no to jak tu jest powierzchnia 5 metrów gdzieś kwadratowych, szklarnia jest 14, no to 1 milimetr wody tu, to ja mam na borówkę to plus jeszcze 3 opady takie. Tyle wody zgromadzone. To jest... A borówka po prostu lubi wilgoć, więc ani grama wody się tutaj nie zmarnuje. Z kolei woda z tej części dachu altany spływa tą rynną do tej studzienki.
Do tej studzienki, która podobnie jak pozostałe dwie instalacje, wężem perforowanym jest rozprowadzona po tym małym klombie tak zwanym. Jest tu około 5 metrów węża rozprowadzonego. Ponieważ przy dużych opadach mogłoby się tu być za mokro, więc jest wykonany dodatkowo w studzience przelew. O, tym wężem nadmiar wody jest odprowadzony do studzienki takiej podziemnej, która była pierwszym kręgiem wodnym do gromadzenia wody to 35-6 lat temu. No i w przypadku zbyt dużych opadów, na które w dzisiejszych czasach nie można liczyć, woda jest w tej studzience nagromadzona. No i w każdej chwili mogę ją wypompować. W tym miejscu rosły dwa razy po sobie wierzby iwy, miododajne. Osobny filmik właśnie mam nakręcony, jak tu się zleciały wszystkie pszczoły z gminy Kórnik. No a w tym roku chcę tu posadzić Budleja Dawida, trójkolorowa, bardzo pachniący duży krzew, wabiący wszelkie motyle. Nawet z takiego małego daszku na przedmioty działkowe typu doniczki, wiaderka, jak na każdym ogrodzie są potrzebne, woda spływa do tego wiadra. No i zawsze ileś tej wody się zgromadzi. Ten zbiornik wodny wybudowałem dla swoich dzieci w 1984 roku, gdzie regulamin ogrodowy pozwalał tylko na 3 metry kwadratowe, więcej on nie ma w tym czasie. W tym brodziku latem się kąpały moje dzieci, dzieci z działek, moje wnuki, wnuczki. No, a stanowi to dla mnie taki zbiornik wodny. I w przypadku, gdy ta woda po czasie zielenieje, zabrudzi się, to wrzucam do tego brodzika taką pompę zanurzeniową. O, może zademonstruję. Taką pompę zanurzeniową i wypompowuję wodę tym wężem rynną. W środku rynny jest wąż. O. I napełniam te beczki.
Akurat otwarłem zawór. Gdy go zamknę, napełniam pierw tą beczkę. O, także 400 litrów wody przy pustych beczkach wypompowuję z brodzika. Podobnie wkładam wąż w tą rynnę i pewną dawkę wody tłoczę do tej studzienki, by podlać borówkę. Oczywiście, chcąc wypompować wodę z brodzika, to wcześniej się po prostu należy przewidzieć, jak się tej wody pozbyć, w sensie no nie bezmyślnego wylania i no podlania. To są takie momenty, że to trzeba w danym momencie sobie zaplanować.